Wysłuchaliśmy przed chwilą opisu męki pańskiej według ewangelisty Łukasza. W tym roku liturgicznym święty Łukasz nam towarzyszy i właśnie w niedzielę palmową, która wprowadza nas w Wielki Tydzień, słyszymy ten opis w relacji Łukasza. I chciałbym, byśmy chwilę zatrzymali się nad tym, jakiego Jezusa namalował nam Łukasz w tym opisie męki. Mówimy o ewangeliście Łukaszu, że to ewangelista miłosierdzia. O Ewangelii, której jest autorem, mówimy, że to Ewangelia miłosierdzia. I rzeczywiście od pierwszych stron tej Ewangelii przez kolejne, kolejne stronice, kolejne karty widać z taką wielką wyrazistością, jak ten Jezus, którego nam pokazuje Łukasz, to Jezus, który wzrusza się nad ubogimi, nad grzesznikami, nad tymi wzgardzonymi, nad tymi odtrącanymi. Jezus, przyjaciel celników, grzeszników, nierządnic. Jezus, który przychodzi do najbardziej bezradnych. Jezus, który nikogo nie odtrąca, ale pokazuje, że każdy może wrócić i może znaleźć miłość i przebaczenie w ramionach Ojca. To właśnie u Łukasza znajdujemy historię o miłosiernym Samarytaninie, w której Jezus mówi tak naprawdę o sobie, dając nam piękny wzór miłości bliźniego bez względu na przynależność narodowościową. To właśnie u świętego Łukasza znajdujemy jedną z najpiękniejszych historii, najpiękniejszych przypowieści o ojcu, który czekał na syna, który zmarnował jego majątek, który zhańbił nazwisko jego rodziny, a kiedy ten syn wraca, ojciec się wzrusza, biegnie naprzeciw, całuje i ubiera w najlepsze szaty, dając pierścień na rękę. Słyszeliśmy to dwa tygodnie temu w czasie niedzielnych Eucharystii. Ta historia jest tylko u Łukasza. Łukasz konsekwentnie maluje nam, pokazuje nam Jezusa miłosiernego. I również widać to w tym opisie męki. Tradycja nazywa siedem zdań Jezusa wypowiedzianych na krzyżu siedmioma słowami. Być może spotkaliście się tak, z takim zwrotem. Siedem słów Jezusa na krzyżu. Trzy te wypowiedzi zapisał święty Jan. Usłyszymy je już niedługo w Wielki Piątek, bo Wielki Piątek co roku Kościół odczytuje mękę według świętego Jana.
Trzy u świętego Jana. Czwarte zdanie zapisał je i Marek, i Mateusz. Eloi, Eloi, lama sabachthani. A trzy zapisał Łukasz. Jakże inne, jakże inne od tej relacji Marka, Mateusza i Jana. I przez chwilę zatrzymajmy się nad tymi trzema zdaniami. Pierwsze z nich, zaraz po ukrzyżowaniu. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Wiecie, kiedy słucha się tych słów, brzmią tak łagodnie i miło. Ale chciałbym teraz zachęcić każdego z was, tak żeby uruchomić sobie wyobraźnię. Jezus jest po całonocnym przesłuchaniu i w czasie tej nocy wcale to nie była noc spokojna, bo nie tylko go przesłuchiwano, ale także na dziedzińcu go bito, pluto na niego, szydzono, a rano takiego niewyspanego zaprowadzono do Piłata, do Heroda, znowu do Piłata. W końcu usłyszał wyrok, że jest skazany na śmierć. Potem go ubiczowano. Biczowanie samo w sobie już było tak okrutną karą, że niektórzy skazańcy na skutek wycieńczenia czy wykrwawienia umierali po biczowaniu. Poranione, poharatane plecy, jeden ogień. Potem korona cierniowa, potem belka, ciężka belka na ramiona. Coraz bardziej było upalnie, bo było to między godziną dziewiątą, naszą dziewiątą rano a południem. Idzie za miasto i tam w samo południe zdzierają z niego szaty, które prawdopodobnie już przyschły do tych pleców. Więc ogień na nowo rozdziera jego ciało. Potem przebite dłonie i stopy i wisi na krzyżu. Ciała skazańców przeszywał jeden wielki ból, potworny ból. Wielu skazańców po prostu wyło, krzyczało tak, że były to jęki nie do zniesienia. Dlatego, żeby ich trochę, trochę im ulżyć, ale też trochę ich przyciszyć, podawano im wino z mirrą, żeby ich odurzyć, żeby odurzeni, jak trochę pod wpływem narkotyku, żeby tak nie jęczeli. Jezus odmówił. Jezus nie spożył wina z mirrą. I w tym momencie, kiedy Jego ciało trawi ten ogień, kiedy tak po ludzku również z piersi Jezusa powinien się wydobyć niekończący się jęk bólu. O kim myśli Jezus? Ojcze, przebacz im. Abba, tatusiu, przebacz.
Przebacz tym, którzy zgrzeszyli i za których teraz płacę. W takim momencie myśleć o grzesznych ludziach to jest właśnie miłosiernie, miłosierdzie Jezusa. I dla nas przepiękna lekcja. Wiecie, wśród różnych historii o przebaczeniu, które znajdujemy w Ewangeliach, wobec tych różnych lekcji, których Jezus udzielał o przebaczeniu, kiedy wzywał, by przebaczać siedemdziesiąt siedem razy, czy siedem razy siedemdziesiąt, ta lekcja jest najdosadniejszą i najmocniejszą i wręcz niewiarygodną. Ale tego chcę się od Jezusa uczyć, że właśnie w momencie, kiedy najbardziej mnie trawi ból z powodu zadanej mi krzywdy, powinienem naśladować mojego Mistrza. Wiecie, ci wszyscy, którzy doświadczyli jakiejkolwiek, jakiejkolwiek krzywdy, wiedzą, że kiedy boli, kiedy chce się krzyczeć z bólu i kiedy budzi się gniew i chęć zemsty, jak wtedy wybaczyć? Nieraz człowiek jest wręcz bezsilny, nosząc sobie tę ranę. I to, co możemy zrobić, to tylko prosić: Jezu, naucz mnie. Naucz mnie wybaczać tak jak Ty. Nie czekając, aż ktoś zrozumie swój błąd. Przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Wiecie, nieraz tak myślę, że takie przebaczenie w takim bólu jest możliwe tylko mocą Jezusa i mocą Ducha Świętego, której nam udziela. I czytając te słowa, czy, czy wtedy, kiedy je czytam w czasie modlitwy osobistej, czy też dzisiaj odczytując je w czasie liturgii, myślę o tych wszystkich, których dzisiaj taki ból rozdziera i którym ciężko jest wybaczyć. Myślę o też o skrzywdzonych w Kościele. To, co mogę tylko pokazać, to po- mogę pokazać Jezusa, bo sam Go widzę i sam Go kontempluję. Jezu, naucz każdego z nas tak właśnie wybaczać, bo przecież i mi okazałeś tak wielkie swoje miłosierdzie. Drugie zdanie to słowa do złoczyńcy na krzyżu. Słowa również przeszywające, jeśli sobie je uświadomimy. Ten człowiek uznał, że słusznie cierpi. I nawet mówi to w tym, w tym swoim jęku na krzyżu. My bowiem słusznie ponosimy karę za to, co zrobiliśmy. Skruszone serce i wyznanie Jezusa Króla. W tych słowach wspomnij, gdy przyjdziesz do swego królestwa. I wobec tego skruszonego serca co się dzieje? I znowu Jezus miłosierny, który wybacza najcięższe grzechy. Dziś będziesz ze mną w raju.
Taki jest Jezus, który wybacza nawet najgorsze zło, jeśli tylko przyjdę do Niego ze skruszonym sercem. I to trzecie, ostatnie zdanie. Zdanie, które już nie jest do tych, którzy skrzywdzili, zdanie, które już nie jest do grzesznika, któremu Jezus wybacza. To już jest tylko relacja Jezusa i Ojca. Ojcze, Abba, tatusiu, w Twoje ręce. Tak jak kiedy zaczynał swoją posługę nad Jordanem, usłyszał głos z nieba. Tatuś powiedział do Jezusa: Ty jesteś mój syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. I ta miłość między Jezusem i Ojcem wciąż jest. I w tej miłości Jezus mówi: Abba, tatusiu, w Twoje ręce, w Twoje ręce się oddaję moje życie i moją śmierć. To doświadczenie Jezusa, ta pewność miłości Ojca, choć nie są to słowa do mnie, dla mnie też są lekcją, żebym właśnie wtedy, kiedy noszę to, co noszę, cały ten ból, całą, całą swój, cały swój ciężar, każdą krzywdę mi wyrządzoną, każdą troskę i całą swoją bezradność, nieustannie powierzał w ręce Abby, tatusia. Mimo że nie są to słowa do mnie, Jezus mnie przez nie uczy. Ojcze, tatusiu, w Twoje ręce powierzam każdy mój dzień, każdą moją radość, także każdy mój ból. W Twoje ręce powierzam moje zajęcia, moje powołanie, moją rodzinę. W Twoje ręce powierzam moje życie i w Twoje ręce, Ojcze miłosierny, składam także moją śmierć. Taki jest Jezus, o którym przed chwilą usłyszeliśmy. I taki jest Jezus, który jest obecny wśród nas. Niech, niech nas Jezus umocni i poprowadzi właśnie w ramiona Ojca, abyśmy doświadczając przebaczenia, uzdrowienia, zostali tak umocnieni duchem miłości, byśmy każdego dnia w ramiona Ojca powierzali siebie, nasze życie i naszą śmierć. Amen.